Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam demontaż Nokii 3120. I podważamy całą naszą obudowę tutaj w koło. Tutaj Wam pokażę, o właśnie, 3120. Podważamy sobie. Tutaj oczywiście najlepiej od samego dołu. Tutaj będzie najlepiej. O właśnie, no i bardzo prosto nam tutaj wszystko wyszło. Bardzo praktycznie. Odkładamy sobie nakładkę klawiaturki. I teraz najważniejsze, żeby tutaj odkręcić wszystkie śrubeczki. Tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. To musimy mieć Torx, który był bardzo popularny wcześniej. Torx T6H. I odkręcamy sobie śrubeczki. Tu jest bardzo ciężko oporowo, jeśli chodzi o Nokię, naprawdę. Bardzo solidnie wszystko jest przykręcone. Tutaj z wielkim trudem odkręcam nowocześniejszymi wkrętakami. No, mam takie specjalne pod Nokia, ale jakoś sobie je nie wyciągnąłem jeszcze. I tu tam zostały jeszcze dwie do odkręcenia. Jest jedna i tutaj ostatnia. Jak widzicie, jest bardzo, naprawdę bardzo proste. Teraz sobie wyciągamy wszystko z wnętrza korpusu. Tak wygląda tutaj spód, tył naszej płyty głównej i teraz tutaj widzicie jeszcze sobie odklejamy. Tutaj jest wszystko przyklejone, tutaj nie jest, widzę, tak. Tu jest wszystko przyklejone. Delikatnie sobie odklejamy wszystko. Tu sobie prostujemy nakładkę metalową. I teraz możemy sobie oczywiście odkleić membrankę klawiatury, żeby po prostu sprawdzić, gdyż na przykład, nie wiem, jest przypalony klawisz bądź zalany, to możemy sobie te membranki powymieniać, jeśli chcemy. To jest bardzo praktyczne i bardzo proste. Tu sobie wymieniamy nasz wyświetlacz. Tutaj zobaczcie, podważamy. Tutaj podważamy i wyciągamy. Tu są jeszcze dwie takie osłonki mocujące, więc pamiętajcie o tym, żeby później to wsadzić, żeby to się trzymało. I tu jest jeszcze blaszka.
która osłania naszą płytę główną. No i tu jeszcze wibracja, mikrofonik i port ładowania. Tu wszystko bardzo prosto wciągamy, widzicie. Ciach, ciach, ciach. Aha, i tu jeszcze jest zasięg. I to wszystko. Do zobaczenia. Hej.